Bardzo się cieszymy, że po raz kolejny CLIMATE-CON odbywa się właśnie u nas na Superauto Stadionie Śląskim. To oczywiście bardzo ważna i potrzebna dyskusja i cieszymy się, że może ona w naszych przestrzeniach być organizowana, ale dla nas to także ogromna szansa na to, żeby pokazać nasz obiekt. Bo tutaj w ciągu tych 2 dni będzie nawet około 800 osób. To są panele, to są warsztaty, to są dyskusje, to jest całe expo. Także pokazujemy też, jak te nasze przestrzenie, jak nasze centrum konferencyjne, na jaką różnorodność pozwala, jakie to są możliwości i cieszymy się, że możemy tu gościć wszystkich uczestników. To jest przede wszystkim ta modułowość naszego nowoczesnego centrum. Możemy sobie te sale połączyć, możemy je podzielić, możemy je dowolnie aranżować. Mamy nowoczesny sprzęt, nowoczesne nagłośnienie, także one są też w pełni wyposażone multimedialnie. Myślę, że ten zakres tak naprawdę możliwości jest praktycznie nieograniczony. Jesteśmy w samym sercu województwa śląskiego, ale też to serce jest doskonale skomunikowane, dojechać do nas łatwo, zarówno komunikacją miejską, ale także własnym samochodem. Dysponujemy parkingami, więc bez problemu klient biznesowy może u nas zaparkować, może znaleźć tutaj miejsce i bez problemów po prostu uczestniczyć w wydarzeniu.
Taki konwent przede wszystkim uświadamia, edukuje, podpowiada. Rzeczywiście na dzisiejszym konwencie, dzisiaj i jutro będziemy rozmawiać o wielu aspektach, o bezpieczeństwie, o dobrym życiu w województwie śląskim, o kierunkach, które powinny być, w jakim kierunku powinny się rozwijać województwo śląskie. Tu spotkają się dzisiaj oprócz mieszkańców, którzy są najważniejszymi uczestnikami samego Śląskiego Konwentu Klimatu, to będzie biznes, to będą stowarzyszenia, to będą samorządy. Tu będziemy wzajemnie się uczyć, wzajemnie dyskutować i wspierać się w tym, żeby mieszkańcom żyło się lepiej.